Witaj na osiedlu Krajobrazowa. Inwestycji składającej się z 15 domów w zabudowie szeregowej usytuowanych wśród niskiej zabudowy i w otoczeniu zieleni. Sprawdź jak prezentuje się ona z góry. Warto podkreślić nowoczesny, przemyślany i co najważniejsze sprawdzony projekt. Jest on bardzo zbliżony do wybudowanych już wcześniej osiedli, Widokowa oraz Polne Kwiaty. Tutaj wszystko jest na wyciągnięcie ręki: szkoła, urząd gminy. Stacja paliw, hipermarket czy sklep budowlany tak potrzebny przy aranżacji nowego domu. Jeżeli chcesz poznać więcej szczegółów, zadzwoń lub wejdź na krajobrazowa.com. Tylko uwaga już 70% inwestycji jest w rezerwacji, więc lepiej się pośpiesz. Do zobaczenia.